Witam.
Witam.
<laughs> Witam panią.
Witaj.
Nazywam się.
E, nazywam się Karolina Kociecka, jestem kierownikiem zawodów Polish Open.
Tego pana, tego pana tutaj z tym. <laughs> Dziękujemy panu. <laughs>
Mm, tak, słucham pana.
Eee, gratulacje tak dużego, takiej dużości, dużej ilości pilotów na, na polskich mistrzostwach.
E, no, dziękujemy. Myślę, że kilka czynników na to się złożyło. E, czy w ogóle przypasowaliśmy z pogodą, znaczy udało nam się z pogodą bardzo, ponieważ no, w tej chwili wygląda na to, że praktycznie przez cały tydzień będziemy latać. E, prawie codziennie pewnie będzie konkurencja. Bardzo dużo osób jeszcze chciało się dostać e, na te zawody e, w ostatnich dniach, ale lista już ponad miesiąc temu została zamknięta. E, Także wszystko dosyć sprawnie było w tym roku zorganizowane, wszystko wcześniej zgłoszone. Myślę, że jednak też duży wpływ na to miało wpisowe, które w porównaniu do zawodów, które zarówno się i przed zawodami, przed naszymi odbywają i po naszych, jest dosyć niskie. A No i przede wszystkim najbardziej niesamowite jest to, że mamy siedemdziesięciu pięciu polskich pilotów na tych zawodach, czego nigdy wcześniej w historii nie było. Zazwyczaj same rekordy.
Same rekordy, same rekordy. Rekordowa ilość e, trzydzieści siedem, nie było jeszcze, nie?
No, znaczy sto trzydzieści siedem, nie, nie, mieliśmy, mieliśmy już w Macedonii, przecież sto pięćdziesiąt była pełna lista, w Macedonii było sto pięćdziesiąt, w Sopocie jak było Polish Open w dwa tysiące dziewiątym roku było sto czterdzieści, także no, takie zawody już organizowaliśmy, natomiast po raz pierwszy udało się naprawdę tylu przyciągnąć Polaków.
Tyle? sto... Aha.
Myślę, że miejsce po prostu, no nasi piloci lubią tutaj latać.
Jest normalne.
A, a, tak, <laughs> nasi piloci lu-, lubią tutaj latać, mamy blisko e, z Polski i niedrogo. I pięknie.
No. Jak widzisz wczorajszy dzień?
Wczorajszy dzień no, poszedł moim zdaniem fantastycznie. E, wiadomo, że pierwszy dzień zawsze jest troszeczkę wolniejszy, długa, długa odprawa bezpieczeństwa. Na początku konkurencja wystartowała o czternastej czterdzieści pięć, ale nadal wystarczyło te cztery godziny piętnaście do zamknięcia dnia, żeby trzydziestu pilotów obleciało całą trasę osiemdziesiąt siedem kilometrów, kilometrów. Natomiast wielu, e, też obleciało większość trasy, więc dzień był po prostu przepiękny.
E, jak widzisz e, dyscypliny pilotów?
Dyscyplinę?
Tak. <laughs> Organizację z, ze strony, ze strony, jak ty widzisz ze strony, e, tak, ze swoich organizatorów do pilotów.
E, nie, w miarę, w miarę są z dyscyplin... Ze strony pilotów. W miarę jest dobrze, znaczy zawsze są, zawsze są pewne kwestie, które no, organizator musi ogarnąć, bo musi założyć, że piloci będą się zachowywać w taki, a nie inny sposób, ale, ale myślę, że ogólnie no, wczoraj poza organizacją jeszcze niestety mety, co moim zdaniem jest no, e, do poprawienia, myślę, że wszystko poszło całkiem dobrze.
Mhm. Jak widzisz e, w porównaniu powiedzmy starszych tych po- zawodów, powiedzmy tam przez, przed dziesięciu lat, pięciu lat, a teraz?
Mhm. Mm, no nie wiem, jeżeli chodzi pod względem poziomu na przykład pilotów, to jest po prostu, to jest niebo a ziemia.
No tak, tak, ja przepraszam.
No kiedyś, kiedyś ścigało się pięciu, dziesięciu pilotów. W tej chwili tak na, naprawdę ścigających się jest około czterdziestu, myślę, jak i nie lepiej.
Mhm.
E, wczoraj nie, nie mieliśmy żadnych absolutnie incydentów, nic, nikt na drzewach nie lądował, e, nie było problemów ze startami praktycznie żadnych, wszystko bardzo ładnie poszło, także poziom pilotów, no oczywiście też jest to związane z, z coraz lepszym sprzętem, ale po, poziom pilotów też poszybował w ciągu tych ostatnich lat bardzo do góry.
Mhm. Jak widzisz nowych, nowych pretendentów do kadry narodowej?
Nowych pretendentów, no myślę, że jest kilku, na których trzeba na pewno zwrócić uwagę. E,
Bo ty jako organizator widzisz to. Ty widzisz, tak.
Tak, ja to widzę, ale ponieważ jest to pierwszy dzień zawodów, jeszcze nie chcę trochę zapeszać, także mogę, mogę później powiedzieć, natomiast widzę ze trzy czy cztery, to też dawno tego nie było, że pojawiał, pojawiały się tak często nowe osoby, które mogą do kadry pretendować, bo kiedyś skład kadry był ustalony, na, zamrożony wręcz na kilka lat, a teraz widać, że zaczyna się tam coś dziać. Tych osób już do kadry pretendujących nie jest dziesięć czy tam dwanaście, tyle ile, ile miejsc, ale już jest trzydzieści osób. Tak mi się wydaje.
Mhm.
Dobra, muszę kończyć, bo muszę lecieć teraz na odprawę.
<laughs> Dobra, to dziękuję.
Na razie.